Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak za darmo, dosyć szybko w grze i w łatwy sposób możecie zdobyć nietuzinkowy karabin, jakim jest Dnipro. Zapraszam serdecznie. Tak więc standardowo najpierw lokalizacja, znajdujemy się niedaleko wiru ognia w chłodniach kominowych i możecie je już kojarzyć, a dokładniej nawet to miejsce możecie kojarzyć z mojego innego poradnika o tajemniczej nakrętce. No i teraz droga, jak dotrzeć do Dnipro, aczkolwiek już tutaj Wam na początku powiem, że zostańcie do końca filmiku, gdyż pokażę Wam również, jak szybko wrócić z tego miejsca, gdzie karabinek możemy znaleźć oraz jaka czeka nas tam pułapka. Niestety czeka nas bug w grze, na którego musicie uważać, więc wysłuchajcie mnie do końca, tak żeby go uniknąć i nie wpaść w tą pułapkę. Aczkolwiek teraz widzicie, znajdujemy się właśnie niedaleko wiru ognia i zaraz poza jego zasięgiem znajduje się wieża na zewnątrz tego komina i po tej wieży musimy wejść. U góry będzie anomalia, która nas teleportuje. Nic nam nie zrobi. Musimy w nią wejść, nie musimy używać drabiny, żeby się dostać na górę. I kiedy w nią wejdziemy, to właśnie ta anomalia przeteleportuje nas na samą górę i tam chcemy się znaleźć. Następnie możemy iść w dwie strony, ale jedna jest od razu zablokowana, więc idziemy w drugą i tutaj wędrując po koronie, tak bym to nazwał, tego komina, oprócz podziwiania widoków, gdzie tak naprawdę widzimy, no może nie całą, ale sporą część zony, także jest na co popatrzeć. Kiedy dotrzemy do końca, na tym stosie kabli znajdziemy karabin Dnipro. Muszę dodać, że karabin niestety będzie popsuty i to w znacznym stopniu, aczkolwiek wciąż uważam, że warto go naprawić, gdyż według wielu, zarówno na Reddicie, jak i na innych forach gry, jest uważany za jeden z najlepszych karabinków, jaki w grze możemy zdobyć, lub przynajmniej jeden z tych lepszych, a na pewno najlepszy jak na tak wczesny etap gry, w którym możemy tutaj przyjść, czyli zaraz po tym, jak tak naprawdę otworzy nam się droga na wysypisko, to możemy przybiec prosto tutaj. I teraz, tak jak obiecałem, szybki sposób zejścia. Jeżeli tutaj zeskoczymy, zaraz obok taki leży karabin, powinniśmy nie umrzeć, ale jak widzicie, nie ma na to pewności. Czyli pierwsza rzecz, o której warto pamiętać, to zróbcie zapis i zróbcie go najlepiej na osobnym slocie, bo naprawdę mimo, że ta anomalia na dole jest dosyć duża, to teoretycznie łatwo w nią nie trafić lub Może się ona zbagować, gdyż jeśli obetrzemy się spadając o ten komin, to może się przydarzyć, że uderzymy w tą anomalię tak, że i tak nasza postać nie przeżyje. I to jest ta pierwsza rzecz, na którą musimy uważać. A druga rzecz, na którą musimy uważać i dla której specjalnie mówię, że musicie mieć zapis na osobnym slocie, żeby nie nadpisać na przykład sobie, nie wiem, 3 quick save'ów, później mieć pretensje, że nie możecie się cofnąć do momentu sprzed wejścia na ten komin, na te chłodnie kominowe, jest to, że grając na mojej poprzedniej karcie graficznej, po prostu jak spadałem, miałem dosyć mało FPS-ów, gra się przycinała i może to brzmieć zabawnie, ale anomalie wczytywały się wolno. I zanim doleciałem do ziemi, to anomalie nie zdążyły się wczytać ani razu. Próbowałem z dobre 15-20 razy skoczyć na dół, trafić w tę anomalię, prawo, w lewo, do przodu, do tyłu, z rozbiegiem lub bez. Kompletnie nic to nie dawało. Więc uważajcie, jeżeli będziecie mieli taki bug, taki problem jak ja miałem, to nie możecie zejść tutaj z komina, bo nie ma teleportu z powrotem. Możecie tylko zeskoczyć, nie możecie się cofnąć i użyć teleportu czy zejść po drabinie. Więc jeżeli, nie wiem, jakimś cudem gracie tylko na jednym save'ie, a wasz poprzedni autozapis był godzinę temu, no to niestety, ale może będziecie musieli się cofnąć, jeżeli nie zrobicie sobie save'a przed tą wieżą. Także polecam zrobić dwa save'y przed w ogóle wejściem w teleport oraz drugi tutaj, zanim będziecie skakać do anomalii, bo może się przydarzyć, że nie traficie. No i słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki, że ze mną byliście. Mówił dla Was Wodjak i jeżeli poradnik Wam się przydał, to oczywiście proszę zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami ze Stalkera 2 i nie tylko. Oraz dajcie komentarz, jeżeli możecie, czy znaleźliście Dnipro, czy wchodziliście tutaj na chłodnie kominowe, na te kominy, czy też nie, a może po prostu kupiliście je od handlarza, gdyż warto dodać, że są inne miejsca, gdzie możemy też znaleźć różnoraką broń, czasami daną broń idzie znaleźć w 2, 3, 4 miejscach i tak dalej. Także to nie musi być jedyne miejsce, ale ja zawsze staram się pokazać te najbardziej dostępne, te najłatwiejsze miejsca, w których możecie iść, do których możecie iść w dowolnej chwili. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej.